Dobra, Paweł, bo to już się kameruje.
No, Paweł Jumper na Shimanochach. Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj, jak to u nas na przypale, pierwszy odcinek pod tytułem Co rower znaczy dla fajnych ludzi, albo ten tytuł jeszcze dopracujemy. Generalnie chodzi o to, że wczoraj po tygodniu bumelancji, od Ciebie się nauczyłem bumelować,
O, brawo.
wypełniłem druk zamówieniowy w Excelu na Skary, Szymon Bajka. Witaj, Szymon.
Witam, panie redaktorze.
I oto te skary dzisiaj pojawiły się już u nas. To jest Fast Delivery. Maila wysłałem o 22 chyba z chaty, czy w ogóle nie wiem, o którejś, w środku nocy.
Mhm.
A dzisiaj już mamy skary. Na skary długo się nie czeka, bo produkcja jest wznawiana co ile?
No ostatnio były 2 lata. Ciężko powiedzieć, jak będzie następnym razem. To się rozciąga.
Tak. Te interwały bywają różne, ale około 2 lat i powstaje kolejna seria.
Mhm.
Szymon, ile my się znamy?
No nie znamy się od wczoraj. Na pewno.
Ja to pamiętam, jak sobie tą bliznę zrobiłeś na nosie. To był który?
Ja tak, ale nie wiem.
98?
Próbowałem to sobie ostatnio przypomnieć, bo byłem u dentysty, żeby tutaj naprawić, co na szczęście nie widać. Ale nie potrafię sobie przypomnieć, ale tak z 10 lat już.
Nie no, więcej. Od 98 do 2019 to będzie 21 po mojemu. Mam takie zdjęcie z wyścigów konnych, jak stoisz jakimś cudem na pudle, chyba jeszcze z Michałem Sołdowskim, w naszych ciuchach airbike'a na tle płotu z banerami i to zdjęcie ma lekko z 15 lat.
Nie. To bym miał wtedy... To nie. Okej. No, to umówmy się na 15.
A to już było po transferze z WTC do Airbike'a. Nie wiem, czy pamiętasz taki epizod, jak jeździłeś u mnie w teamie. <laughs> Był taki. Mam na to fotkę.
No nie, tak, wszystko się zgadza.
No.
Tak. No to umówmy się na 15 lat.
Myślę, że bardziej 20. No, tym niemniej.
Mhm.
Znamy się chwilę. I Szymon jest takim gościem, który generalnie pokazał mi trochę inne spojrzenie na rzeczywistość, bo zawsze mi się wydawało, że trzeba być młodym, pięknym i odpowiedzialnym. Z tych trzech podmiotów zawsze byłem młody, starałem się być odpowiedzialny, ale jakoś siedzimy na tej samej kanapie w tej chwili i wydaje mi się, że
No niestety, no, wolelibyśmy być <laughs> na południu, ale...
<laughs> twój sposób na życie. Ja wróciłem właśnie z takich klimatów, gdzie Szymon przebywa większość czasu wczoraj i powiem wam, że zaczynam naprawdę kumać, dlaczego lepiej być bezrobotnym na Gran Canarii niż mieć firmę w Polsce.
No.
Ale Szymon, chciałem zapytać o rowery. Tutaj wkleimy jakieś fajne przebitki twoich rowerów, bo na pewno masz kilka zdjęć, ja kilka z nich pamiętam. Twoje rowery zazwyczaj docierają tu zazwyczaj w jednym kawałku, <laughs> ale mocno zdezelowane.
Mhm.
Czym rower jest dla ciebie, tak zaczynając od czasów, jak się ścigałeś na tym rowerze, do dzisiaj? Co rower ci daje?
No obecnie, no cóż, no ja miałem dość, posiadałem dość rowerów takich top, top, top z najwyższej półki, żeby dojść do punktu, gdzie rozumiem, że dopóki rower dobrze działa, to mniej więcej każdy rower jest taki sam. To jest tylko narzędzie, którym sobie robisz coś, nie wiem, który mnie zabiera w góry, którym ja sobie robię dobrze na wycieczkach i tak dalej. A że rower już nie jest celem samym w sobie. Tak jak kiedyś, jak byłem dzieciaczkiem, to doskonale wiedziałem, jaki rower sobie kupię, jak będę kiedyś bogaty. A teraz to
Co to wtedy było?
nie mam pojęcia.
Pamiętasz?
Nie wiem, ale przeglądałem katalogi i coś tam.
Musiał być na Duresie na pewno.
Nie, na Campagnolo.
Na kampie.
No i właśnie potem dotarłem do tego punktu, że o, kampa, kampa, a potem się dochodzi do punktu, że no nie, no właśnie chodzi tylko o to, żeby dobrze działał, bo jak się naprawdę już zaczyna dużo, dużo jeździć, to to wszystko schodzi na drugi plan, byleby to dobrze działało.
Sorry, sorry. <laughs>
No i to ja to mówię, bo moje rowery zazwyczaj działają źle.
Twój Ridley jest...
Jak dobrze o tym <laughs> wiesz.
No tak, ostatnio wymieniłem ci tylną przerzutkę w etapie i już.
No. Nie działa mi przednia. Ale oszczędziłem ci dziś, nie przyniosłem mojego zdezelowanego roweru.
To bardzo dobrze, wiesz, że mam dobre serduszko i odkręciłbym drugą przerzutkę, żebyś miał na czym jeździć.
No. No, ale dzisiaj chciałem, żeby było miło i w ogóle.
No dobrze, to z czasów, kiedy kochałeś kampę, został ci Ridley w piwnicy. Będziemy go reanimować?
No, byłoby super.
Myślę, że to jest spoko plan. Powiem ci, że zacząłem doceniać po prostu, że rower musi działać. Teraz jak jeździłem na Gran Canaria, pojechaliśmy takiego dłuższego tripa. Tam był taki pan Alpo. Nawet chciałem nagrać jego rower na YouTube, ale tak mnie zajechali w górach, że to już się nie spełniło. Gość ma BH, trzeci rok, przejechał nim 60 tysięcy kilometrów. Rower już stracił kolor. Karbon na Ultegrze, nie? Tam myślę, że łańcuch jest rozciągnięty tak, że przymiar drugą stroną się opiera. W tylnym kole szprychy są zardzewiałe. Dwie są luźne, jak jedziesz za gościem, to jemu to koło robi tak. Problem największy jest taki, że gość jest ode mnie 20 kilo cięższy, 20 lat starszy i szybko się oddala pod tą górę. <laughs> Naprawdę ma powera.
No.
No a powiedz, jakie jeszcze rowery ze swojej historii pamiętasz?
Jakie rowery pamiętam? Na przykład pamiętam rower górski Canyon, za którym bardzo teraz tęsknię, bo bym pojechał do lasu. Może masz do pożyczenia coś?
Górala jakiegoś?
No.
Możemy coś poszukać.
<laughs> No, super, wykorzystajcie.
<laughs> Składam swojego górala, bo stoi od 7 lat na 26er jeszcze. Także właśnie nokony do niego ostatnio wygrzebałem w naszej skarbnicy różnych dziwnych rzeczy. I zamierzam go zmontować tej zimy. Na razie minął miesiąc i odnalazłem od niego hamulce, więc tak wiesz, sukces goni sukces. Ale nie ma korby i to źle mu wróży.
No, szczegół.
Ale miałeś jeszcze Canyona szosowego?
Nawet dwa.
Tak? I jakie wspominasz?
Mhm. No to już raczej ten za czasów, kiedy mi to było ryba w sumie.
Ja pamiętam, że one też się szybko zużywały, nie?
Tylko że miałem... Nie wiem, no nie, to dobre mam jakieś, bo...
Który to miał taki luz na tylnym kole, że się w widełkach ledwo mieściło?
A...
To jeszcze Ridley pewnie.
To każdy w sumie, ale <laughs> nie, bo miałem najpierw jakiegoś Canyona na kampie, bo chciałem kampa, a potem dostałem Canyona na tym Di2 i tak Shimano, a potem skumałem, że aha, to jednak lepiej działa, no i już
Elektryka lepiej działa, nie?
potem już wszystko przeszło, że byleby rower działał.
No powiem Ci, że ja teraz jeździłem na Gran Canaria 10-letnim Kellisem, co prawda topową wersją.
Mhm.
Nagrałem go nawet, o nim akurat mam film. Na tym starym Dura-Ace'ie 7900 10-biegowym i super to działało, tylko że mechanika.
Mm.
No i jak pojechaliśmy w góry na tą drugą złą część wyspy, gdzie pada deszcz i jest zimno i zaczęły mi zamarzać łapy, to zatęskniłem za elektryką. Bo ile hamowanie w Dura-Ace'ie nawet starym jest ok i te szczęki na aluminiowych obręczach nie były problemem, o tyle jednak elektryka robi robotę jak zimno w paluszki.
No, ale ja to bym jednak wolał linki.
Mechaniczną kampę.
No jak ja gdzieś pojadę i znowu gdzieś wyjadę i nagle wyjadę na tydzień i zniknę na 2 miesiące i na przykład zapomnę ładowarki, no w dupie.
<laughs>
No tak, no. To wiesz co tam.
A powiedz, jakim teraz jeździsz rowerem?
Rowerem Focus Izalco Max.
I to z niego masz te filmiki?
Ostatnio? No ja mam go ten cały sezon prawie. Znaczy prawie od czerwca go, czy tam maja, czerwca go mam.
Aha.
11. rower w tym roku.
Czyli jak miałbyś wybrać jeden rower, to byłaby szosa czy góral?
Szosa.
Na mechanice.
Mhm.
Na kampie.
Na Shimano.
Na Shimano byś wybrał?
Mhm.
Elektrycznym?
Nie, na mechanicznym.
Na mechanicznym? Dlaczego na mechanicznym Shimano?
No, bo wyobraź sobie scenariusz, że jadę sobie na przykład do Gruzji i uprawiam jakiś bikepacking na przykład.
I trzeba kupić jakąś śrubkę.
Bym się i nagle mi pada bateria albo coś jest jakiś error.
Mhm.
I sobie nie zareperuję tego, a linkę to mogę sobie wziąć zapasową. To jest w takich bardziej praktycznych, pragmatycznych kategoriach.
Czyli sercem kampa,
Znaczy fajniej działa DI2.
Nie no, serce.
Użytecznością Di2, a pragmatyzmem i logiką mechaniczne Shimano.
No dobra, umówmy się, że zgoda.
<laughs> Okej, a koła jakie? Aluminiowe czy karbonowe?
Wszystko jedno.
Byle się kręciły.
No.
Okej.
No, żeby też ten ładne były, bo to jednak robi robotę.
Muszą wyglądać.
No.
A wysoki stożek nie jest przeszkodą, jak jeździsz w te swoje wyprawy w różnych warunkach, w różnym terenie? To nie jest tak, że karbonowe koła słabo hamują, a wysoki stożek szarpie cię do rowu?
Tak. Jak to jest kolejna jakby lekcja z jeżdżenia po górach, szczególnie Sierra Nevada. W ogóle na przykład do Sierra Nevada jak kiedyś pojedziesz, to w ogóle zapomnij, żeby brać stożki. No to po prostu lądujesz w rowie, albo nie, musisz niektóre zakręty z buta brać, bo tak wieje. Także też takim pragmatycznym kołem, wyborem koła jest po prostu niski stożek.
Trójeczka.
No.
No to jak łączysz? Bo ja też właśnie na Gran Canaria odkryłem jakoś bardzo boleśnie, że jednak wieje, mimo że miałem niskie profile. Ale jak łączysz to, że koło powinno wyglądać, żeby było wow, z tym, że jak jest wysoki stożek, to szarpie do rowu?
Ale takie 33, ile tam się no albo takie Campagnolo Hyperon.
To już wygląda, jeszcze nie zwiewa cię do rowu.
Przecież to jest
Okej.
stary.
Okej.
To też może być ładne.
No, a jeszcze jakie masz tipsy ciekawe albo historie ciekawe z roweru? Na przykład jak powstają twoje unikalne zdjęcia z roweru? Ja znam przynajmniej kilka historii, jak one powstają.
Nie, ja kiedyś wcześniej jak używałem GoPro, to sobie stawiałem tripodzik i jeździłem przed nim, ale już tego nie uprawiam już. Poznałem parę osób, które po prostu jadę sobie i ktoś jedzie przede mną i jest modelem, ktoś jedzie za mną. Czasem tam sobie pojedziemy, tylko specjalnie na zdjęcia sobie pojedziemy. To też jest fajne, też jest dobra zabawa. Ale no już poznałem dość osób, które mają wspólną zajawkę do jeżdżenia rowerem i do robienia zdjęć. I jak jest to takie porozumienie.
Ktoś jedzie, a ktoś robi zdjęcia.
Tak.
A ujęcia zza kierownicy jak powstawały w dawnych czasach?
Otóż GoPro trzymałem w zębach.
<laughs> No właśnie, na tą część tej historii czekałem.
No.
Aż dojdziemy do tego, jak się robi amazing shot on the bar, czyli
No. No, a już GoPro są za duże.
tak.
Niestety, zęby zbyt kruche.
A jakiego używasz sprzętu teraz do robienia zdjęć?
A ja już mam takiej...
Robicie z aparatów, czy?
To jest takie najbardziej popularne pytanie na Instagramie. Bo wszystkim się wydaje, że to o, ładne zdjęcie, to ja kupię taką samą kamerę, takie zrobię. A to taka...
Ja mam na przykład kamerę Sony RX100. Jest taka mała małpka, która mi się mieści do kieszonki w ogóle.
Mhm.
Jest chyba już 6 albo 7 ich miałem, je po prostu konsekwentnie psuję.
Zabija.
<laughs>
<laughs> Ich życie wygląda jak życie twoich rowerów.
Ale to jest ekstra, bo jak ja rozwalę jedną czy drugą, to nie boli, bo jakbym używał jakiegoś drogiego, dużego aparatu, to na przykład nie byłbym w stanie robić zdjęć na zjazdach, bym się bał, że ją rozwalę, a na przykład mogę robić tym Sonem fajne zdjęcia w trakcie jazdy.
A zalewasz je wodą, czy wypadają ci z ręki?
Nie, raczej jak mi wypadają z ręki.
To ulegają anihilacji.
No, ale nie, no ja to ostatnio rozwaliłem i tak musiałem, potrzebowałem tam na Allegro i tam są te wspaniałe polski wymysł, który się nazywa Lombard i sobie w Lombardzie kupiłem Sony RX-a kamerę za jakieś, nie wiem, 400 zł. A wszyscy się zastanawiają, o, co to za kamera?
No to ciekawa, ciekawa podpowiedź, że można prostym sprzętem.
No to nie, to się robi tym, co się ma. To iPhone'em można zrobić super zdjęcia, jak jest się w ładnym miejscu.
Mhm. A ładne miejsce, najciekawsze miejscówki, gdzie byłeś na rowerze? Gdzie byś chciał jeździć najwięcej, gdzie byś chciał wracać?
No. No nie, no to uniwersalna odpowiedź na pytanie, najlepsze miejsce to nowe miejsce. Nie ma tak, że wiesz, żeby...
Okej, a z tych, które odwiedziłeś, do których byś chciał jeszcze wrócić?
No latem to na pewno Alpy są najbardziej spektakularne. To jestem wielkim fanem Szwajcarii. Też mam możliwość w sumie i Tyrolu, tam spędzam dużo czasu.
A gdzie byś chciał pojechać, gdzie jeszcze nie byłeś?
Kurczę, wiesz, nie myślałem o tym.
No może ktoś zaprosi cię na tripa, to zastanów się dobrze.
Nie, no wiesz, no multum miejsc jest super epickie wyprawa któregoś dnia do południowej Ameryki byłaby mega, do Kirgistanu bym strasznie chciał pojechać, zobaczyć. Może gdzieś tam do centralnej Azji. Takie, ale to już są takie, wiesz, ciężko planować, sprzedając tam kilka skarpetek na krzyż, takie wyprawy.
No, ale to nie zarabiasz na tych skarpetach milionów? Bo wydaje mi się, że polski światek kolarski szybko,
No nie. <laughs> Znaczy może bym zarabiał, jakbym się do tego zabrał jakoś tak sensownie, ale...
szybko liczy i wychodzi im, że ty z tych skarpetek żyjesz jak król i jeździsz ciągle na wycieczki.
O. No nie, to nie. To jest...
Taka jedna produkcja może zdradzić, ile to jest par takich skarpet?
No tym razem jest 1200 par.
1200 par. Załóżmy, że na każdej zarobisz na czysto 10 zł.
<laughs> To będzie <laughs> 12 tysięcy, tak?
<laughs> Spłacam długi.
Jak dobrze liczę.
No.
No to za to nie zostajesz królem finansjery ani Wall Street. To jak ty finansujesz w takim razie ze swoje wszystkie tripy?
Otóż kluczem do prowadzenia życia bumelanta jest słowo, magicznym słowem jest fucha. I bycie bumelantem pozwala łapać fuchę. Na przykład fuchą, która teraz się wydarzy, jest sesja zdjęciowa dla 4F. I ja tam jadę jako model i trochę też tam pomagam to zorganizować. Na przykład miałem taką rolę, żeby znaleźć modelkę. Ja jestem modelem, żona jest modelka. I to jest niemożliwe, bo wszyscy są strasznie zajęci. A jak jesteś bumelantem, to masz czas. I wtedy oni cię biorą i łapiesz fuchę.
Okej.
Znaczy nie, to nie jest, wiesz, fucha za fuchą. To czasem się trafi fucha, ale ja to tak, wiesz, no nie wydaje dużo pieniędzy na jakieś...
Mhm. Ale bywa tak, że bieda zagania cię z powrotem do ojczyzny? Że wracasz już, bo już się kasa skończyła i po prostu...
Tak, no... Tak. To tak, tak.
Bywa tak.
<laughs> Cały czas tak jest, no ale to jest taka cena tego, no.
A nie jest tak, że w Europie jednak łatwiej złapać parę groszy niż w Polsce?
Tak, tak, na pewno. I jest zupełnie inne podejście i nie trzeba się dopraszać w ogóle, nie, no wiadomo. Ale nie, no wiesz, mało, mało jest tych fuch, wiesz, to sam wiesz, że środowisko rowerowe jest malutkie i też tam kasy wiele się w tym nie obraca.
To prawda. Szczególnie polskie to już w ogóle. Mhm. Ale pamiętam, że miałeś jakieś zlecenia kiedyś z jakichś regionów, czy od kogoś tam miałeś z jakiegoś kraju, nie? Jakiś kraj czy region chciał, żebyś tam przypromował im trasy rowerowe na miejscu, czy coś takiego?
No ja... No, Visit Tirol tego lata sobie robiliśmy takie...
Okej. A to jest to, co mówiłeś, że tam masz w Alpach
Tak, i tam zrobiliśmy takie ładne filmiki promocyjne i tam my sobie jeździliśmy rowerami, zrobiliśmy filmiki, każdy dostał kaskę.
miejscówkę. W Tyrolu też byłem w tym roku i naprawdę no też są bardzo spoko tam tereny, aczkolwiek trzeba trafić z pogodą, no bo tam już to nie jest Gran Canaria, tam słońce nie świeci cały czas.
No tak, hej. No to prawda.
Znaczy świeci, ale czasem jest dużo chmur <laughs> pomiędzy tobą a tym słońcem.
No to tak, no to prawda.
Ale tereny rzeczywiście robią, myśmy byli w Planem Z, czy gdzieś coś takiego jakieś jeziorko i naprawdę było malowniczo. To akurat z Mitsubishi pojechaliśmy na tripa.
No wiem, no widziałem.
A propos łapania fuch.
No właśnie.
Uczę się od najlepszych, małymi kroczkami.
Stary. No, brawo. <laughs>
<laughs> No. Czekaj, co ja jeszcze chciałem ciebie zapytać? A, już wiem, co na koniec chciałem ciebie zapytać. Chciałem ciebie zapytać, czy dorośniesz kiedyś i przestajesz być bumelantem, a staniesz się odpowiedzialnym, poważnym człowiekiem.
Ja tobie źle nie życzę. <laughs>
Nie, ja zamierzam zostać bumelantem.
A, nie no, no to trzymam kciuki.
Odchowam dzieci i zostanę menelem. Taki jest plan na moje życie. No dobra, Szymon, bardzo Ci dziękuję za odwiedziny. To była bardzo fajna pierwsza rozmowa, chociaż jak wszystko tu wyszła przypadkiem.
Bardzo tobie dziękuję, Mikołaj.
Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Możecie Szymonowi zadać jakieś pytania. Albo na nie nie odpowie, albo odpowie po roku czy dwóch. Będę go ścigał, jak będą ciekawe pytania. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobała formuła. Postaram się zaprosić następnych gości i tak, subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę i niech rosną nam lajki.
I subskrybujcie.
No i do zobaczenia na rowerach w jakimś fajnym miejscu. Elo!